I otrzymam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o wczorajszej aktualizacji do CS2. Ale na początku zaproszę was na stronę Sell Your Skins, bo tutaj swoje skiny możecie sprzedać, a z kodem Kebus 5% bonusu, także serdecznie was zapraszam. Tutaj szybko sprzedacie swoje skiny, legitnie, polska strona, także wspierajmy polskie biznesy. Nie, ale tak serio to po prostu sianko wam szybko przyjdzie na konto, więc jest to bardzo duży plus. Także jak potrzebujecie siana, sprzedajcie skiny na Sell Your Skins. Link macie w opisie, a my przechodzimy do update'u, który pojawił się wczoraj w CS 2. Został, jeżeli chodzi o sam gameplay, został naprawiony bug, tak zwany buy and throw, gdzie mogliście zwrócić broń. To wykorzystała jakaś drużyna na meczu z G2, o ile się nie mylę, na Daście. No nie pamiętam, jakie drużyny grały, ale na pewno chyba G2. Odik czy jakoś takie, nie pamiętam, jakaś taka, wiecie, no nie topowa drużyna, że tak bym to ujął. W każdym razie sprawa wyglądała tak, nie mam niestety filmiku, sprawa wyglądała tak, że gość strzelał do kogoś na midzie, jednym strzałem ze skauta, odrzucał tego skauta do dwóch gości, którzy stali AFK na respie i jeden zrefundował tego skauta, dostał siano i tak to działało. No nie powinno tak być, to zostało to naprawione. Nie wiem, czy dobrze to wyjaśniłem wam, ale być może gdzieś na necie sobie jeszcze znajdziecie. Jeżeli chodzi o Premiera, to ta tabelka została naprawiona. Niby nie ma tu już być cheaterów. <laughs> No wiecie, to może potrwa z 2 tygodnie, tyle temu daję. A reszta, jeżeli chodzi o resztę, to na przykład wrócił ten glow do broni. To jest spoko zmiana, w sensie ja na przykład jestem, inaczej byłem bardzo przyzwyczajony do tego i pamiętam, że jak to usunęli, to miałem trochę zdziwienie, a uważam, że bardzo fajny powrót, można tak powiedzieć, do przyszłości. Także to ja jestem z tego zadowolony, dlatego że no możecie sobie to włączyć w ustawieniach gry. Jak macie właśnie M-kę czerwoną, nie, czyli tam na przykład Cyrexa, to będzie się po prostu na czerwono świeciła. Spoko, spoko. I w końcu zmienili tą nieszczęsną pozycję naklejania na kałaszku. Także to też fajnie, do craftów dużo to na pewno da. Natomiast widziałem już, jakiś gracz zrobił screena, że na lewej ręce to nie działa. Okej, na prawej działa, także to jest spoko, więc zmiana jak najbardziej na plus. Zwłaszcza, że no crafty, wiecie, jaki ja mam stosunek do craftów. Crafty to jest coś, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w bliskiej przyszłości, czy oni coś zmienią z tą lewą ręką, bo to mnie ciekawi, czy w ogóle być może zapomnieli o tym po prostu. Ale jeżeli to naprawią, no to naprawdę zmiana na plus. Także taka mała w sumie aktualizacja do tego CSK, ale troszkę zmieniła, także to na tyle w sumie dzisiaj. Trzymajcie się, yo!